Cześć wszystkim! Dzisiaj zrobimy sobie domową kiszoną kapustę w słoikach, czerwoną oczywiście. Jest to doskonała propozycja na wzbogacenie naszych domowych przetworów, ale również zapewnia nam mnóstwo zdrowych probiotyków, także zabieramy się do krojenia. Ja się już zapatrzyłam w rękawiczki, bo na pewno będzie mocno barwiła. W takim razie zaczynamy i pierwszą część, tą warstwę liścia usuwamy. Przemywamy teraz. Przekrajamy na pół, na jeszcze pół. Ja kapustę będę tarła na takiej zwyczajnej tarce, możecie użyć jakiejś bardziej profesjonalnej, bądź pokroić też po prostu zwyczajnym nożem. I tnę na takie, już Wam pokazuję, ale tak, takie cienkie powinny być. No także zabieram się do roboty i zaraz zobaczymy. Kapusta już została poszatkowana. Użyłam tutaj jakieś półtora kilo czerwonej kapusty. Będziemy również potrzebować trzydzieści gram soli niejodowanej. Ja używam tej takiej kamiennej i jedną łyżeczkę kminku. Jeżeli nie lubicie kminku, to nie musicie dodawać. Ja bardzo lubię i polecam. Możecie zawsze spróbować, mi bardzo smakuje. Dodajemy teraz właśnie tą sól, jedną łyżeczkę kminku. Wszystko teraz mieszamy i ugniatamy. Później odstawiamy na jakieś trzy godzinki. Tak wygląda moja kapusta po trzech godzinach. Widzicie, jak puściła soki. Teraz będziemy przekładać kapustę do naszego czystego, wyparzonego słoika, dobrze ją dociskając. Najlepiej wszystko blisko siebie. Może jeszcze dam radę ręką. I tak robimy każdą warstwę. Kładziemy troszkę do słoika i znowu dociskamy. Widzicie, na dole już się soki wytwarzają. Widzicie, soki już wypływają na powierzchnię. I niestety tylko tyle kapusty zrobiłam na pierwsze spróbowanie, bo nigdy nie robiłam, a każdy polecał. Ale tylko dla mnie będzie w sumie idealnie, żeby spróbować. Teraz tą resztkę soku zlewamy. Kapusta powinna być pod powierzchnią tego soku, nie powinna wystawać. Pamiętajcie, że kapusta powinna być zanurzona w tym soku, co uniknie pleśni.
I taką kapustę odstawiamy w ciemne, ciepłe miejsce na mniej więcej trzy cztery dni. I pamiętajcie, że co kilka dni trzeba ją również przebijać. Ja używam takiego małego drewnianego patyczka. Zaraz Wam pokażę. Możecie sobie takim czymś po prostu poprzebijać co trzy cztery dni tą kapustę, żeby gazy się uwolniły. I przechowujemy, tak jak mówiłam, w ciemnym, ciepłym miejscu. Nie zakrywamy do końca dekielka. Ja zostawiam tak na, na sam początek. I pamiętajcie, by używać soli niejodowanej, ponieważ jod może spowolnić proces fermentacji. No i zostawiamy ją na, na razie na trzy cztery dni, a później przebijamy. W takim razie widzimy się w następnym odcinku. Postaram się też zrobić coś w słoikach, jakąś sałatkę warzywną. Także do zobaczenia!